Trzaskowski chce nam się zaprezentować jako taki człowiek z ludu, taki prawdziwy Polak, który rozumie obywateli. W związku z tym pojechał dzisiaj na Bronisze o 6 rano z panem Łukaszem, zatowarował się i udał się do Hali Mirowskiej, gdzie ogłosił, że bardzo często robi zakupy. Koledzy postanowili to sprawdzić. Zobaczcie, jak wyszło.
Rafał Trzaskowski mówi, że robi tutaj zakupy regularnie, więc postanowiliśmy to sprawdzić. Bo robimy taką sondę, bo dzisiaj był tu Rafał Trzaskowski i mówił, że codziennie tu robi zakupy. I pytamy klientów.
Przepraszam.
Czy nie widziała go pani nigdy, rozumiem, tak? On mówi, że tu stoi z ludźmi normalnie.
Tak?
Tak, no.
I z Ursynowa tu dojeżdża.
Tak, tak powiedział, no.
No dobry chłopak z niego, pewnie jeszcze książkę po drodze czyta.
No. Być może, prawdopodobnie.
No nie, nie widziałam go tu nigdy, ale
Ponad 60 lat jeszcze w życiu go nie widziałam tutaj. Robię zakupy.
Bo on mówi, że tu codziennie jest, że z ludźmi stoi.
Skąd? Jestem o różnych porach, kupuję tu kwiaty, bo panie stoją na balkon to i tu robię zakupy.
Nie widziała go pani?
Nigdy go nie widziałam.